Mam 24 lata. Ocalałem, prowadzony na rzeź. To są nazwy puste i jednoznaczne. Człowiek i zwierzę, miłość i nienawiść, wróg i przyjaciel, ciemność i światło. Człowieka tak zabija się jak zwierzę. Widziałem furgony porąbanych ludzi, którzy nie zostaną zbawieni. Pojęcia są tylko wyrazami. Cnota i występek, prawda i kłamstwo, piękno i brzydota, męstwo i tchórzostwo. Jednako waży cnota i występek. Widziałem człowieka, był jeden, występny i cnotliwy. Szukam nauczyciela i mistrza. Niech przywróci mi wzrok, słuch i mowę. Niech jeszcze raz nazwie rzeczy i pojęcia. Niech oddzieli światło od ciemności. Mam 24 lata. Ocalałem, prowadzony na rzeź.
Tadeusz Różewicz, poeta, dramaturg, prozaik, scenarzysta, członek Wydziału VI Twórczości Artystycznej Polskiej Akademii Umiejętności. Urodzony w Radomsku w 1921 roku poeta, podobnie jak m.in. Krzysztof Kamil Baczyński, Tadeusz Borowski, Tadeusz Gajcy, należał do tzw. pokolenia Kolumbów. Dla całej tej generacji trudnym doświadczeniem była wojna, w czasie której wchodzili w dorosłość. Wielu z nich wtedy zginęło. Natomiast życie tych, którzy ocaleli, na zawsze zostało naznaczone tym piętnem. Nie mniej bolesne doświadczenie było w okresie tzw. realnego socjalizmu. To wszystko ukształtowało ich sposób myślenia i wpłynęło na utwory literackie Różewicza. Na plan pierwszy wysuwa się obraz wojny i skażenia psychiki ludzkiej potwornymi przeżyciami, niemożność nawiązania prawdziwego kontaktu z drugim człowiekiem, rozbicie osobowości, poczucie zagrożenia i tęsknota do rzeczywistości wypełnionej prostymi uczuciami, prawdą, porządkiem. Tadeusz Różewicz debiutował trzykrotnie. Przed wojną w pismach literackich, w czasie wojny poprzez teksty leśne i po wojnie.
Kiedy już wszystkie kobiety z transportu ogolono, czterech robotników miotłami zrobionymi z lipy zamiotło i zgromadziło włosy. Pod czystymi szybami leżą sztywne włosy uduszonych w komorach gazowych. W tych włosach są szpilki i kościane grzebienie. Nie prześwietla ich światło, nie rozdziela wiatr, nie dotyka ich dłoń ani deszcz, ani usta. W wielkich skrzyniach kłębią się suche włosy uduszonych i szary warkoczyk, mysi ogonek ze wstążeczką, za który pociągają w szkole niegrzeczni chłopcy.
Po zakończeniu II wojny światowej często zmieniał miejsca zamieszkania. Przez Częstochowę, Budapeszt, Kraków, Gliwice, ostatecznie w 1968 roku osiadł we Wrocławiu, gdzie mieszkał do śmierci w 2014 roku. 9 października 2021 roku we Wrocławskim Muzeum Pana Tadeusza została otwarta stała wystawa, w całości poświęcona poecie.
Muzeum Pana Tadeusza, czyli Muzeum Literackie, Muzeum Literatury. Stąd Pan Tadeusz Różewicz to też wielka część literatury polskiej XX wieku. A skąd ten pomysł? Pan Tadeusz Różewicz mieszkał we Wrocławiu od 1968 roku, tutaj żył, najpierw na ulicy Glinianej, później Januszowickiej, w końcu na ulicy Promień. No i miasto zakupiło zbiory, całe archiwum poety. Przekazało Ossolineum, które ma już doświadczenie w budowaniu gabinetów biograficznych i w ten sposób powstał kolejny dział muzeum, czyli dział o nazwie Pan Tadeusz Różewicz. Na ekspozycji nie zobaczymy biografii całej Tadeusza Różewicza, ponieważ podeszliśmy do niej tak koncepcyjnie. Zobaczymy 11 dialogów Tadeusza Różewicza z różnymi dziełami typu poezja, teatr, ale też ze swoim dzieciństwem, z rodziną, ze swoją własną wiarą, z historią, czyli na przykład z wojną. Zobaczymy tam rękopisy, zobaczymy jego wiersze właśnie w rękopisach, zobaczymy tam jego zeszyty szkolne, zobaczymy przedmioty, które do niego należały, pierwodruki sztuk, książki, marginalia, czyli drobne notatki pisane przez Tadeusza Różewicza na marginesach książek.
Usłyszymy też utwór hip-hopowy wykonywany do tekstu Tadeusza Różewicza. To wszystko właśnie u nas na wystawie. Jest to wystawa stała, ale o duchu różewiczowskim. Jak wiadomo, Tadeusz Różewicz często był niezadowolony z kształtu swojego wiersza i w kolejnych wydaniach zmieniał go. Też będziemy się starali coś zmieniać w czasie trwania tej wystawy, mimo że będzie, mam nadzieję, będzie trwała wiele lat. To co jakiś czas będzie jakaś zmiana, będzie jakaś poprawka, być może coś nowego wymyślimy, być może coś będziemy, tak jak Tadeusz Różewicz, skreślać, ponieważ przestanie nam się dany element podobać. Zbiory Tadeusza Różewicza trafiły do Ossolineum już kilka lat temu, ale musiały zostać one wstępnie opracowane w poszczególnych działach, w działach rękopisów, w działach druków i sama praca nad wystawą rozpoczęła się jakieś 2 lata temu, praca koncepcyjna, być może nawet 3. Takie ostateczna faza to jest już ten rok, właśnie korzystając też trochę z lockdownu w czasie pandemii, zamknięcia, przygotowywaliśmy salę, przygotowywaliśmy miejsce, gdzie mogłaby być, zaadaptowaliśmy starą przestrzeń wystaw czasowych w Muzeum Pana Tadeusza.
Jesień, ptaszek bursztynowy, przejrzysty, z gałązki na gałązkę nosi kroplę złota. Jesień, ptaszek rubinowy, świetlisty, z gałązki na gałązkę nosi kroplę krwi. Jesień, ptaszek lazurowy, umiera, z gałązki na gałązkę kropla deszczu spada.